Przede wszystkim to była pasja pani dyrektor Piątkowskiej, która miała tę wizję. I y, oczywiście wśród wielu projektów, które y, y, mamy na uczelni, trzeba było wyłuszczyć z tych różnych projektów ten, który z punktu widzenia rozwoju uczelni, z punktu widzenia rozwoju studentów y, będzie bardzo ważny. Od czasów Sergiona Rajsa właściwie media elektroniczne mają dokładnie takie samo zadanie, czyli mają informować, edukować i bawić. Do tego należałoby dołożyć jeszcze ten wymiar dydaktyczny, ponieważ będą studenci dziennikarstwa i komunikacji społecznej Uniwersytetu Opolskiego po prostu uczyć się, terminować. Będzie to taka telewizja tworzona przez studentów dla studentów. Uniwersytet od początku, od czasów wespowskich był taką pepinierą, taką grzybnią, gdzie wyrastały indywidualności dziennikarskie. Kiedyś tą rolę spełniały radiosygnały i w radiosygnałach. Wykształciły się duże postacie rozpoznawalne w kraju. Kiedy mamy te możliwości, że mamy profesjonalne studio, łatwiej wyłowić idealności. I to studio ma taki cel, tak go pojmuje, że tu sprawdzą ludzie, czy mają talenty, bo dziennikarstwo to jest kwestia talentu.